Cześć kochani! Tu Hisja LARPandBEAUTY. Witam Was na kanale. Dzisiaj będzie ogromne denko kosmetyków do ciała. Jeżeli jesteście ciekawi, co mi się sprawdziło, a co trochę mniej, to koniecznie ze mną zostańcie. To co? Zaczynamy! No kochani, co jak co, denko kosmetyków do ciała musi się zacząć od soli Altapharma. Jak wiecie, jest to ulubieniec roku. Denka tego nie nagrywałam od października. I tutaj mamy jedna Altapharma, druga Altapharma, trzecia Altapharma. Spokojnie, nie będę Was męczyć. Jest tutaj pięćdziesiąt sześć sztuk. Jeżeli komuś się nudzi i chce wrócić sobie do filmu z pielęgnacją ciała poprzedniego, to tam też było około trzydziestu i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Zasadniczo myślę, że to jest niezły majątek. One nie są drogie, bo one kosztują na promocji trzy złote, a na bez promocji około cztery, chyba pięćdziesiąt. Są epickie, jestem od nich, jak widać, uzależniona. Ale to, jak one działają przeciwbólowo na takie, wiecie, zmęczony kręgosłup po ośmiu godzinach w pracy, jak człowiek się glebnie do takiego brodzika. Ja nie mam wanny. <laughs> Kąpię się w brodziku, na szczęście duża nie jestem, więc się mieszczę. No, ale tak, uwielbiam, jest to moja miłość. Chciałabym, żeby puścili większe opakowania tych soli. <laughs> Najlepiej jakieś, nie wiem, beczki, czy, czy inne takie pojemności odpowiednie dla mnie, ale tak, polecam serdecznie, jeżeli szukacie dobrej soli do kąpieli, e, która naprawdę zapewni full odprężenie i full działanie przeciwbólowe, to jak najbardziej polecam. Wiadomo, to jest sól, nie ma za bardzo działania nawilżającego, ale pokażę Wam inne kosmetyki, które Wam dadzą nawilżenie, a to daje Wam odprężenie. Kochani, no jak o nawilżeniu mowa, no to Naturativ peeling gruboziarnisty do ciała. Jest to cytryna i y, żurawina. Boże, jak on pięknie pachnie, jak on zarąbiście działa, po prostu wow. Y, dla mnie to jest zamiennik jeden do jeden peelingu do ciała z marki Pen, Pat and Rub autorstwa Kingi Rusin. A te, tamten możecie kupić w Sephorze, a ten w Contigo jest dwie dyszki tańszy. Jeżeli nie lubicie być tak lekko tłuści po prysznicu czy kąpieli, to to nie będzie dla Was. Ale jeżeli jesteście leniuszkami tak jak ja, to będziecie zachwyceni. Bo to, jak on działa, jak on pachnie, jaka skóra jest taka napięta, nawilżona, jędrna, młoda. Mogłabym się zachwycać wieki. Jest to ulubieniec roku. Jeżeli oglądaliście film z ulubieńcami, to na pewno to już wiecie. Polecam serdecznie. Kolejny ulubieniec roku. Limonkowa Alterra mydło do rąk. Tutaj macie standardowe opakowanie, tutaj wkład. Ja kupuję właśnie te wkłady już od dłuższego czasu. Uwielbiam. Ono pachnie tak limonkowo, tak epicko. Nie wysusza, dobrze myje. No jest mydłem do rąk, tak, co, czego tutaj wymagać, nie wymagajmy cudów, ale jest naprawdę ten zapach. O, cudo, cudo, uwielbiam. Jest to ulubieniec roku, polecam. Kolejny ulubieniec roku, czyli żel do mycia ciała z limonką i miętą z Cosnature. Dobry, naturalny skład, e, wegański. Cudo, fajnie się pieni, jestem z niego naprawdę zadowolona. On nie nawilża, ale jak wiecie, ja albo stosuję olejek, albo peeling nawilżający, więc mi nawilżenia nie potrzeba dodatkowego w kąpieli, bo i tak je sobie zapewnię. A tu piękny zapach, piękne działanie, dobry skład. Polecam. Chyba na górze pudła mam ulubieńców roku, bo tak, wypieniający krem do biustu z Mokosha. To, co on robi z biustem, to się w głowie nie mieści. Skóra jest jędrna, napięta. On się nazywa wypełniający krem do biustu. Nie nazwałem tego inaczej, po prostu to, jak on robi efekt takiego podniesienia, takiego, no wiecie, no. Naprawdę jest rewelacyjny. Wiem, że on jest drogi, bo on kosztuje sto dwadzieścia do stu trzydziestu złotych. Ale jest epicki. I ja mam już kolejne opakowanie w zapasie, zapasie i jest po prostu cudowny. I jeżeli chodzi o Mokosha, no to oczywiście też balsam brązujący do ciała. Super. On kosztuje około sześćdziesiąt złotych. Faktycznie brązuje tą skórę, że po dwudziestu czterech godzinach skóra jest taka, no jak po sam, lekkim samoopalaczu. Bardzo, bardzo podoba mi się, jak się spłukuje, nie robi plam, ma naturalny skład, bardzo dobry. E, oba te produkty możecie dostać w Greenlofcie, czyli w sklepie z kosmetykami naturalnymi w Poznaniu, ale oczywiście w necie też jest jak najbardziej dostępny. Mamy kolejny peeling, tym razem peeling solny, trawa cytrynowa z Sape. Bardzo ostry. Bardzo ostry. Jeżeli macie jakiekolwiek podrażnienie na ciele, to was będzie piekło jak diabli. Ja oczy-, ja robię sobie peeling często po, po depilacji, bo mi te cukrowe peelingi nie, nie robią krzywdy. Odrobinę tego nałożyłam. Ja myślałam, że ze skóry wyskoczę. Autentycznie. Masakra. Zapach piękny, zdzierak taki konkretny, <laughs> ale ostrożnie, bo podrażnia. Naprawdę mocno potrafi podrażnić, jeżeli macie, znaczy w sensie Jak macie podrażnioną skórę, na przykład po goleniu, no to to, to nie. Bo sam z siebie to nie podrażnia, tak? Ale wiecie, wiecie co mam na myśli. Hebe, żel do kąpieli i jest to orange i imbir. Ja nie lubię imbiru, ale to pachniało bardzo ładnie. Bardzo fajnie się pienił. Byłam z niego zadowolona. Może kiedyś wrócę, ale wolę ten z Cosnature. O, jak mowa o olejkach, no to tutaj mamy Naturativ, właśnie też żurawina i cytryna. E, kupiłam też w Kontigo. Bardzo fajny olejek, bardzo ładnie nawilża, ale jest pieruńsko drogi. Mam jego zamiennik, podobnik bardziej niż zamiennik, no bo pachnie grapefruitowy z Alterry. I szczerze mówiąc, wolę ten z Alterry, jest dużo, dużo tańszy, zasadniczo to jest o jedną piątą, jedną szóstą. Aczkolwiek jeżeli was stać, chcecie naturalny skład, szkło i tak dalej. Zresztą nam to też jest naturalny skład i szkło, ale ogółem, jeżeli macie ochotę na prestiżowy kosmetyk, to proszę bardzo. Mogę polecić. O, o wilku mowa. <laughs> Alterra, grejpfrutowy olejek. No, jego nie może zabraknąć u mnie w łazience. Jestem od niego uzależniona, mam go o... Pierwszy chyba kupiłam z dwa lata temu i po prostu systematycznie dokupuję, bo on super działa. Bardzo fajnie nawilża, że robię tak, że po prostu po umyciu całego ciała nakładam to i po czym się zrobię takie ostatnie spłukanie i lekko osuszam skórę ręcznikiem. Miodzio. Naprawdę. I potem już nie trzeba się balsamować. Więc jeżeli nie robię peelingu tego nawilżającego z Naturativu, no to nakładam to. Było moje uzależnienie od soli Altapharmy. <laughs> Też spróbowałam płynu do kąpieli o zapachu lawendy. Jest w porządku, ładnie pachnie i, i tyle. Zasadniczo równie dobrze mogłabym kupić z Kneippa czy z jakiejkolwiek innej marki. Nie zrobił na mnie wrażenia. Więc może gdyby Altapharma wy-, wydała taki produkt, yy, w sensie płynny, ale o działaniu tych soli, o zapachu tych soli, biorę co najmniej dziesięć litrów, tak na początek. Ale to jest w szkle, jest, czyli ekologiczne opakowanie, ładnie pachnie, ma dobry skład. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, lubicie lawendę, lubicie tak się odprężyć, uspokoić po całym dniu, to myślę, że będzie to spoko. Ale jeżeli potrzebujecie coś przeciwbólowego, yy, o takim bardziej rześkim zapachu, to sole. O, tutaj mamy sól z miodowej mydlarni Zielona Herbata, od której byłam uzależniona na początku zeszłego roku. Bardzo fajna, bardzo ładnie się rozpuszcza, bardzo ładnie pachnie i muszę powiedzieć, że jest naprawdę fajną solą. Szczerze mówiąc, gdyby nie pojawiła się Altapharma, pewnie nadal bym korzystała z tego, ale no.
Przeciwbólowe działanie. <laughs> Chyba rozumiecie. Ale jakbyście chcieli kupić tą sól, jest świetna. Jedno, tylko że ona ma kawałki takiej herbaty, więc dokładnie włosy wypłukać, bo jak te herbata, te, te listka herbatki wejdą w włosy, włosy, ja mam na przykład gęste dosyć, e, te włosy, no to to jest masakra, żeby to wypłukać. O, z takich właśnie dziwnych rzeczy, które mają kawałki różnych rzeczy, to tutaj mamy cukrowy peeling do ciała, grapefruit i papaja z Biosfery. Posłuchajcie, gdyby ten peeling nie postanowił być jogurtem jogobellą, e, to by było super peelingiem i byłby na pewno jednym z moich ulubieńców, bo pachnie epicko, ma fajną konsystencję takiego mocniejszego zdzieraka, ale też dobrze nawilża. Tylko że niestety ten peeling ma kawałki owoców. Ja wiem, że to tak fajne, że wiecie, kawałki owoców, że to naturalne i tak dalej, ale ja wiem, że to ma naturalny, dobry skład. Nie potrzebuję do tego owoców, które potem mi pływają po całym brodziku i zapychają odpływ i w ogóle wchodzą we włosy. Nie, ja tego nie potrzebuję. <laughs> Więc w zasadzie, gdyby nie te kawałki owoców, super. Ale jeżeli wy lubicie peelingi z kawałkami owoców, proszę bardzo. Tutaj mamy peeling do ciała mango z masłem mango auna. To jest też tutaj szklane. I ten peeling poleciła mi moja siostra, która sobie go kupiła i jest to jej totalny ulubieniec. Mi jest świetny, ale ja nie lubię takiej konsystencji. To jest bardzo drobno zmielony peeling. On przypomina po prostu taki drobniutki piasek nad morzem. I to myślę jest najlepszym takim określeniem na, nie, na niego, że jest taki bardzo, bardzo drobniutko zmielony. Yy, I ładnie pachnie, dobrze nawilża, ale ja lubię takiego, wiecie, konkretnego, gru, grubo zielniste, lubię takie konkretne zdzieraki. Ale jeżeli szukacie czegoś trochę delikatniejszego, proszę bardzo. Świetny polski produkt oczywiście, naturalny skład, bardzo dobry, polecam. Na Minty Shopie go kupiłam, ale też jest na przykład na Allegro. Isana, peeling pod prysznic, grapefruit. Ja nie wiem, co to miało <laughs> robić, ale peelingiem to to na pewno nie jest. Znaczy jest takim żelem z drobinkami czegoś, co się po prostu leje. Po prostu, wiecie, to był peeling duch, tak? Ja go wylewam na rękę i nie ma! <laughs> Sorry. Naprawdę, on tak się lał przez palce, że to po prostu głowa mała. Ładnie pachniał, ale z peelingiem nie miał nic wspólnego, słabo się pienił, miał z żelem mało wspólnego. Dla mnie to była woda z zawieszonym czymś. Więc szczerze mówiąc nie polecam. O, ale tutaj mamy taki żel pod prysznic naturalny, granat i jagody goji z Bibio. To jest marka Chodakowskiej. Powiem Wam tak, jak bodajże trawa cytrynowa w ogóle mi nie podpasowała, to ten bardzo ładnie pachnie, ładnie się pieni.
Myślę, że nawet bardzo możliwe, że kupię go ponownie. Ba- bardzo mi się spodobał. Polecam, naprawdę polecam. Fajny produkt. O, tutaj mam fajny produkt. Natural Moments, to jest żel pod prysznic. On ma takie właśnie drobinki, jak właśnie miało mieć to z Isany, takie peelingujące. Ale one są dosyć delikatne. To, co mnie urzekło, to ten zapach czerwonej porzeczki. Mega. Dobry skład. Super. Nie jest to najtańszy produkt, bo on kosztuje chyba dwadzieścia kilka złotych, ale jest bardzo wydajny. Bardzo ładnie się pieni. Ja byłam bardzo zadowolona. Także bardzo możliwe, że kupię ponownie. W sumie tak szczerze mówiąc, byłam ostatnio w Hebe, już go miałam w ręce. Razem z jeszcze kilkoma innymi produktami z tej serii, bo chyba peeling też do ciała mają, ale postanowiłam, e, poczekam na promocję. No i bywam w Hebe często, nie mam daleko od domu, więc stwierdziłam, wolę poczekać na promocję. O, papaja, Bielenda, e, to jest olejek do kąpieli i pod prysznic, no to nie ma dobrego składu. E, ma ładny w miarę zapach, ale pienić to się mało spieniło, nie czułam tego, żeby to dobrze myło, a ma dość ostre detergenty, tak, bo ma S L S na pierwszym miejscu. E, Nie polecam. O, teraz przejdziemy do brązowienia ciała. Mamy Brazilian Body ekspresową piankę oraz balsam. Oba produkty bardzo fajne, bardzo dobrze mi się sprawdziły do brązowienia ciała. No to wiadomo, działa szybciej. Na to trochę trzeba poczekać, powiedzmy tam z dwanaście dwadzieścia cztery godziny na efekt. E, Tutaj kilka godzin wystarczy. Bardzo fajnie mi się te produkty sprawdziły. No one nie mają naturalnego składu, tak, więc tutaj nie oczekujmy cudów. Ale jeśli chodzi o brązowienie, no to robiły bardzo ładny kolor, równomiernie się nakładały i zarówno jedno, jak i drugie, nie robiły plam, też spływa-, zmywały się całkiem ładnie, więc ja serdecznie Wam te produkty polecam. Jeżeli nie macie ciśnienia o naturalne składy, to jak najbardziej. Jeżeli jednak wolicie coś, co ma naturalny skład, no to tak jak wspominałam, Mokosh. O! Jak już robiłam zakupy tej marki Auna, wzięłam pomarańczową sól do kąpieli o energetyzującym owocowym zapachu. Znaczy z Altapharmą to w ogóle tego nie będę porównywać. No taki mech trochę, nie? Jest w porządku, ale tak trochę mi mało. Trochę tak, wiecie. W ogóle jest mi tak gorąco, że pod różem mam jeszcze swoje bardzo różowe policzki, więc jeżeli wyglądam przerażająco i się zaczynam świecić, to tak, przepraszam, po prostu jest tutaj dużo lamp. Następny produkt to jest yy, masło do ciała o zapachu grejpfrutowym ze starej mydlarni. Dość szybko się wchłaniało. Ma dobry skład, ale nie zrobiło na mnie większego wrażenia. Wiecie, że się właśnie nie lubię balsamować, dlatego wolę olejki czy peelingi nawilżające pod prysznic. Jest w porządku, aczkolwiek to nie jest to, czego ja bym oczekiwała. Dla mnie to jest za słabe nawilżenie, a no jest dobry produkt, ale dla mnie to za słabo nawilża po prostu, bo ja lubię czasem czuć taką, taką nawet, jak już nakładam coś na ciało, to wolę, żeby to było takie, wiecie, już jak już mam się balsamować, to niech to będzie tłuste.
Jeżeli nie chcę się balsamować, w sensie nie chcę tej tłuskości, no to robię sobie peeling lub olejek pod prysznic. Proste, proste. To mówię, to jest takie pośrednie. Było ok. No i mamy takie kostki do kąpieli, sielskie po południe oraz lemoniada. Nie zrobiły na mnie w ogóle wrażenia, ani się to nie pieniło, ani ładnie nie pachniało, jakoś super. Nie polecam. Mimo że lubię manufakturę piękna, parę kosmetyków mi się tam sprawdziło, ale to akurat do nich nie należy. Nacomi, zielona herbata, półkula do kąpieli. Jest w porządku, ma dobry skład, ale no nie. Nie zrobiło na mnie wrażenia. No i Isana puder do kąpieli. Jest w porządku, ale też nie zrobił na mnie jakiegoś kolosalnego wrażenia. Tak ładnie pachnie. To jest waniliowo-kokosowy zapach, taki dla mnie trochę za słodki. Może pewnie dlatego nie zrobiło na mnie to za dużego wrażenia. No i to jest El Orient. Mam olejek pomarańczowy, który dodawałam sobie po prostu do kąpieli. Jak chciałam troszkę ładnego zapachu. Teraz już nie potrzebuję, więc go zużyłam wcześniej i, i raczej już nie kupię ponownie, bo mam Altapharmę. <laughs> Wiem, wiem, Altapharma ciągnie się przez cały odcinek, ale jest cudowna! Co ja za to mogę, że jest taka cudowna, no? To nie moja wina. No i ostatni produkt jest to pasta do zębów Himalaya Sparkly White. Jest w porządku. Jak pasta, jak pasta. Ma dobry skład. Więc polecam. No i kochani, to by było wszystko na dziś. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jeżeli chcecie, to koniecznie polećcie mi kosmetyki w komentarzach. Piszcie w ogóle do mnie komentarze. Jest mi wtedy szalenie miło. Ja na każdy komentarz odpowiadam, naprawdę. I staram się odpowiadać w ciągu dwudziestu czterech godzin. Nie zawsze mi się udaje, ale naprawdę się staram. Bo ja się tak cieszę, że Wy to oglądacie, że dajecie te łapki w górę albo w, nawet jak dajecie w dół, to ja się cieszę, że Wy jesteście aktywni, bo to też wpływa na zasięg mojego kanału. Ja się staram, tak wiecie, wiecie, bardzo, bardzo, bardzo. No i w ogóle, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to tam, wiecie, jest taki pomarańczowy przycisk, można go tak wcisnąć i ja będę potem taka szczęśliwa. No i też oczywiście możecie wcisnąć dzwoneczek, to wtedy dostaniecie powiadomienie, kiedy pojawi się nowy film, bo moje filmy pojawiają się niestety na chwilę obecną bardzo nieregularnie. Ale staram się to zmienić, naprawdę się staram. Ale wiecie, jak człowiek pracuje, bo YouTube to jest moje hobby i ja to robię z pasji, jak wiecie, nie ma u mnie reklam, e, ponieważ no ja to robię z pasji, nie, nie zarabiam na tym, tak, nie mam włączonej monetyzacji. E, ale po prostu, wiecie, no ciężko jest pogodzić <laughs> pracę zawodową, pracę w domu i jeszcze YouTube'a, więc niestety no nie pojawiają się regularnie, więc dzwoneczek Wam się przyda. Kochani, trzymajcie się ciepło, ściskam Was mocno, dbajcie o siebie i do zobaczenia, pa pa!